Witajcie serdecznie. Co środę mówię Wam o terminarzu siewów na najbliższe dni. Dziś może rozczarowanie, ale w najbliższych dniach nie siejemy. Co nie znaczy, że nie opiekujemy się rozsadami i nie wykonujemy innych prac ogrodniczych. O tym dzisiaj w odcinku zapraszam. Jak wiecie, z Katarzyną korzystamy z ekologicznego poradnika księżycowego Magdy Przybylak. On ma miesiąc podzielony na cztery kwadry. Na kwadrę liścia, kwadrę owocu i kwadrę korzenia, kiedy to siejemy rośliny liściowe, rośliny kwiatowe i owocowe i rośliny korzeniowe. I jest ta czwarta kwadra, kwadra uprawy, kiedy nie siejemy, a zajmujemy się glebą, zajmujemy się innymi pracami w ogrodzie. Fajne usystematyzowanie takiej pracy, ułożenie, uporządkowanie, uspokojenie bardzo często pracy w ogrodzie. I według tego kalendarza od dziś, od dwudziestego trzeciego lutego aż do, słuchajcie, kolejnej środy nie siejemy. Księżyc nie sprzyja wzrostom, wschodom i rozwojowi tych roślin, na których nam zależy, a zajmujemy się uprawą gleby, uprawą ogrodu, cięciem i innymi czynnościami. Ale także zajmujemy się sadzonkami, tymi, które wysialiśmy i te, które już wynieśliśmy do szklarni. Bób, groszek pachnący, lobelia, kalafior, brokuł i kapusta już wyniesione do szklarni. Jak zajmujemy się wysianymi warzywami, jak zajmujemy się rozsadami, żeby mieć dobre plony. Teraz na tym etapie to jest bardzo ważne. Po pierwsze, ważna jest ziemia, w jaką siejecie. To będziemy cały czas mówili. My zachęcamy z Katarzyną Was do uprawy i do wysiewu, do pikowania w ziemi beztorfowej, którą można kupić w Castoramie. To jest bardzo dobra gleba. Ja nawet zrezygnowałem już teraz z domieszywania wermikulitu. Ona jest luźna, fajna, dobrze się rośliny korzenią, dobrze startują, dobrze kiełkują. To jest bardzo ważne, w jakiej ziemi będziecie wysiewali. Jeśli macie inną glebę, patrzcie, czy nie jest zbyt zwięzła, rozluźniajcie ją ziemią liściową, rozluźniajcie wermikulitem. Po drugie, bardzo często pytacie o podlewanie. Jak podlewać, jak często podlewać, co ile dni podlewać. Trudno jest powiedzieć, co ile dni podlewać, bo każdy ma inne trochę warunki, w których przechowuje te swoje sadzonki, te swoje siewki. Po pierwsze, pamiętajcie, ja zawsze okrywam je po podlaniu i po wystawieniu na ciepłą podłogę albo na parapet, pod którym jest odkręcony kaloryfer, folią. Używam folii bąbelkowej, ponieważ taka folia często jest w paczkach i chronione są przedmioty, które przychodzą w różnego rodzaju paczkach i fajnie wykorzystać, zamiast wyrzucać, to wykorzystuję do okrywania po prostu takich wysianych nasion. Ale kiedy rośliny wzejdą, zdejmujemy tę folię. Pod tą folią woda mniej paruje, utrzymują się lepsze warunki. W związku z tym można rzadziej podlewać takie siewki. Trudno jest powiedzieć kiedy. Najlepiej by było podnieść i zobaczyć, jeśli nadal jest ciężka taka wielodoniczka, to znaczy, że jest jeszcze wilgotna i nie trzeba podlewać. Jeśli jest lżejsza już, no to wtedy warto podlać. Wypada to mniej więcej co dwa, trzy, cztery dni, kiedy trzeba podlać takie wysiane nasiona. Niektóre długo kiełkują, więc kilkakrotnie trzeba podlać na etapie kiełkowania. Ważne jest to, żeby nie przelać takich roślin, żeby one nie miały za mokro. Nie mogą wyschnąć, ale nie mogą też mieć mokro, bo za chwilę zaczną się inne problemy, zaczną się problemy na przykład z ziemiórkami, o które także często pytacie. Podlewanie od dołu także jest bardzo dobre. Napełniamy jakąś tacę, w której stawiamy, napełniamy wodą, wstawiamy te wielodoniczki czy doniczki, pozwalamy, żeby woda wsiąkła w głąb, doszła do nasion. Ale pamiętajcie, że takie doniczki, takie wielodoniczki nie mogą stać całymi dniami w tej wodzie, nie mogą się moczyć. Wspomniałem o ziemiórkach. Na pewno już wiele osób szukało informacji, jak zwalczać ziemiórki, bo takie pytania do nas także trafiają. Zanim sięgniecie po te pułapki z octu jabłkowego czy octu winnego, zanim sięgniecie po żółte tablice lepowe, zanim będziecie rozsypywać cynamon, zastanówcie się, dlaczego macie ziemiórki. Skąd one się wzięły? Najpierw zacznijcie szukać przyczyny, dla której te ziemiórki u Was się pojawiły. Czy to była gleba, zła gleba, złe podłoże, które już było zainfekowane ziemiórkami i przynieśliście do domu i może trzeba do kolejnych wysiewów zmienić podłoże? A może to, co lubią ziemiórki, to im zapewniliście. Mokrą glebę, super taką fajną, właśnie przemoczoną glebę i bardzo suche powietrze w pokoju. Przecież teraz w ogrzewanych pokojach mamy właśnie suche powietrze. Solidnie podlewamy te wszystkie sadzonki i warunki do rozwoju ziemiórki są idealne. W związku z tym to podlewanie, o którym mówiłem wcześniej, jak podlewać, żeby nie przelewać, nie przesuszyć, ale i nie przelać roślin, ma ogromne znaczenie w profilaktyce przeciwko ziemiórkom. To okrywanie folią po wysianiu nasion także ma znaczenie w profilaktyce zwalczania ziemiórek, ponieważ nie ma tam już suchego powietrza, jest wilgotne powietrze, ta folia je utrzymuje i ziemiórki już nie mają takich dobrych warunków do rozwoju. Warto przy każdym myśleniu o zwalczaniu jakiegokolwiek szkodnika najpierw zastanowić się, co myśmy źle zrobili, jakie błędy popełniliśmy, a dopiero potem sięgać po jakieś środki, mam nadzieję, że ekologiczne, do zwalczania tych szkodników. Gdy już rośliny nam skiełkują, w momencie kiedy skiełkują, kiedy pojawią się kiełki, zmieniamy im warunki przechowywania. Już nie potrzebują takiego ciepła dwudziestu do dwudziestu czterech stopni do tego, żeby wykiełkować. Potrzebują dużo mniej temperatury, dużo mniej ciepła, za to bardzo dużo słońca. W związku z tym te rośliny, które wymieniłem, to są rośliny, które trafiają tutaj do szklarni. To są rośliny chłodnolubne, które mogę po wzejściach wynieść do szklarni, bo te rośliny nie boją się chłodów, nie boją się bardzo niskich temperatur, ba, nie boją się nawet bardzo niewielkich przymrozków. Tutaj stoją na tym stole w szklarni. Jeśli będzie jakaś nadchodziła mroźna noc, sprawdzam prognozy pogody, najwyżej te rośliny okryję dodatkowo agrowłókniną. Podobnie możecie próbować przechowywać w tunelach foliowych. W tunelach foliowych one są gorzej chronione przed chłodem, mają wyższą przenikalność ciepła te ścianki niż te ścianki szklarni. W związku z tym to okrycie agrowłókniną prawie cały czas powinno być stosowane. Możecie przenieść także do chłodnego pomieszczenia, gdzie jest zakręcony kaloryfer, ale jasne pomieszczenie. Te rośliny, które nie boją się chłodów, które możemy wynosić, a do tej pory wysiane, no to są te wszystkie, które już tutaj wymieniałem. Werbena, lobelia, groszek pachnący, bób, kalafior, brokuł, por, cebula, szczypior, buraki, rzodkiewka, marchew, szpinak czy dzika rukola. Nie są tutaj wymienione rośliny ciepłolubne, które także już wysiałem. Chodzi o papryki, chodzi o bakłażany. Te rośliny zostają w domu bardzo długo. One nie mogą być w temperaturze poniżej ośmiu stopni Celsjusza, bo będą miały objawy chorobowe, będą gorzej rosły, gorzej owocowały, po prostu będą w stresie i ten stres potem przejdzie na ich plonowanie. Pamiętajcie, te wszystkie rośliny ciepłolubne, jak papryka, jak bakłażan, jak wysiewany mniej więcej w połowie marca pomidor, muszą być chronione. Potem w kwietniu będziemy dosiewać ogórki, będziemy dosiewać cukinie, dynie. One wszystkie nie mogą spotkać się z przymrozkami i najlepiej, żeby temperatura nie spadała, tak jak mówiłem, poniżej ośmiu stopni Celsjusza. W, na początku kwietnia tutaj włączę ogrzewanie w tej szklarni i ustawię termostat tak, żeby temperatura nie spadała poniżej ośmiu stopni Celsjusza i wówczas te wszystkie ciepłolubne rośliny, to już będą wtedy pomidory, to już będą papryki i oberżyny, będę mógł przenieść do szklarni. Na razie stoją w pokoju, w którym ma zakręcony kaloryfer, ale który ma bardzo jasne okna, które są wystawione na południe, południowy zachód, po to, żeby było jak najwięcej światła. Wiecie, jeżeli nie dostarczymy odpowiedniej ilości światła, a będziemy mieć wysoką temperaturę w pokoju, no to rośliny będą rosły bardzo szybko, będą się wyciągały, będą szukały słońca, będą długie, chude, wiotkie, marne po prostu. A jeżeli będą mieć chłodniej, ale za to dużo światła, to będą takie krępe, mocne, silne i będą potem dawały gwarancję dobrych, obfitych plonów i co najważniejsze, same będą zdrowe. Kolejna kwadra, w której będziemy siali rośliny liściowe, rozpoczyna się trzeciego marca. I przecież sałaty, które będziemy wysiewali, szpinaki, buraki liściowe, rukole, musztardowce, cykorie, to są rośliny liściowe, które też nie boją się chłodu. W związku z tym po wzejściach także trafią tutaj do szklarni, czy do waszych tunelów, czy może do inspektów. Jeśli macie inspekty, warto mieć inspekty, bo to rzeczywiście chroni te siewki wysiane rozsady przed przymrozkami, no i przedłuża także sezon. A propos kalendarza marcowego, jutro będzie podcast, który nagraliśmy wraz z Katarzyną. Podcast, w którym mówić będziemy o kalendarzu siewów na cały marzec. Mówimy, jakie rośliny my będziemy siali w marcu, więc zapraszam do wysłuchania tego jutrzejszego odcinka podcastu. Skoro w najbliższych dniach nie siejemy, skoro w najbliższych dniach zajmujemy się roślinami już rosnącymi, zajmujemy się ogrodem, to pamiętajcie, że te nadchodzące dni aż do drugiego marca będą świetnymi dniami, żebyście wzięli sekatory w ręce i żebyście zaczęli cięcie. Żebyście cięli jabłonie i grusze. To są drzewa ziarnkowe, które tniemy wiosną. Pamiętajcie, drzew pestkowych nie tniemy wiosną, bo zwiększamy ryzyko przenoszenia chorób grzybowych do drewna. Tniemy tylko rośliny ziarnkowe, te pestkowe tniemy latem, takie letnie cięcie. Ciąć już możemy agrest, ciąć możemy porzeczki białe, czerwone, czarne porzeczki, borówki, aronie i możemy ciąć maliny. Pytacie dosyć często o te maliny, więc tylko krótko. Pamiętajcie, że te maliny jesienne, te, które owocują mniej więcej od połowy końca sierpnia aż do przymrozków, tniemy do samej ziemi. Przy samej ziemi nie zostawiamy jakichś kikucików. Jak najniżej wycinamy te wszystkie pędy. Maliny letnie, te, które owocują w lipcu i sierpniu, usuwamy pędy ubiegłoroczne, te, które kwitły w ubiegłym roku, a te, które w ubiegłym roku wyrosły, ale nie kwitły, te jednoroczne zostawiamy. Więc usuwamy te dwuletnie pędy, te, które w ubiegłym roku owocowały, a pozostawiamy jednoroczne, które w ubiegłym roku pojawiły się, które w ubiegłym roku wyrosły. Te najbliższe dni aż do drugiego lutego to także dobry czas na cięcie krzewów ozdobnych, także na cięcie żywopłotu. Jeśli musicie ciąć żywopłot, potrzebujecie jakiejś korekcji tego żywopłotu, to także będzie dobry czas na cięcie żywopłotu. I już na koniec chciałbym Wam pokazać lobelię. Skiełkowała lobelia, takie bardzo drobniutkie roślinki, bardzo drobny, taki meszek jakby wyrósł, bo i nasionka były jak popiół, takie drobniutkie, że nawet nie przykrywałem ich ani ziemią, ani wermikulitem, niczym, po prostu wysiałem i one powschodziły. Lobelia pięknie będzie wyglądała w donicach. Tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Zapraszam na jutrzejszy podcast, gdzie omawiać będziemy cały marzec w ogrodzie, terminarz siewu w ogrodzie w marcu. Zapraszam także za tydzień, gdzie będziemy już wysiewali rośliny liściowe, przede wszystkim sałaty królowe chyba każdego ogrodu i każdego talerza. Tyle na dziś. Dziękuję serdecznie. Zapraszam do subskrypcji kanału Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.